Szły pchły koło wody, pchła pchłę pchła do wody i ta pchła się popłakała, bo ją druga pchła popchała. Witajcie. Na Ukrainę, bardziej powinniśmy powiedzieć do Kijowa, przybył amerykański senator Lindsey, Lindsey Graham z bardzo roszczeniowymi sugestiami.
Senator Lindsey Graham wezwał w poniedziałek ukraińskich prawodawców do szybkiego przyjęcia ustawy mobilizacyjnej, która umożliwiłaby powołanie do wojska większej liczby obywateli, i ostro kwestionował zwolnienie mężczyzn poniżej dwudziestego siódmego roku życia z walki.
Bezczelnie wtrąca się w sprawy obcego państwa, szachując życiem obcych ludzi. To jest to, co powiedział pan Bartosiak w Śniadanie w kanale Zero. Ukraina walczy w imieniu U S A, a że ukraińscy przedstawiciele się kończą, trzeba władze Kijowa zmotywować do szybszej i skuteczniejszej mobilizacji.
Graham wezwał do szybkich działań legislacyjnych, mimo że amerykańscy prawodawcy nadal nie są w stanie osiągnąć własnego konsensusu w sprawie pomocy dla Ukrainy podczas swojej wizyty w Kijowie, która była jego pierwszą podróżą do stolicy Ukrainy, odkąd w zeszłym miesiącu nagle sprzeciwił się pakietowi pomocowemu dla Ukrainy o wartości sześćdziesięciu miliardów dolarów.
I tu mamy drugą butę. Gdy sam wymaga poświęcenia życia, sam głosował przeciw pakietowi pomocy dla Ukrainy. Co do samej pomocy, nic konkretnego władzom Kijowa nie przekazał. Ot przyjechał, by wymagać, a od siebie nic.
Wydając swoje rady dotyczące projektu, Graham, który w poniedziałek spotkał się z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim, nie mógł udzielić żadnych prawdziwych zapewnień co do oczekującego pakietu pomocowego.
Ogólna sytuacja Ukrainy jest bardzo zła i to wprost podają zachodnie media.
Ukrainie brakuje już żołnierzy i amunicji, a Rosja posuwa się naprzód na polu bitwy. Niedawno po wycofaniu się Ukrainy zajęła wschodnie miasto Awdijiwka. Nowa ukraińska ustawa o mobilizacji, nad którą debatuje się od miesięcy w związku z poważnym niedoborem żołnierzy gotowych do walki, proponuje obniżenie wieku poboru do dwudziestu pięciu lat. Chociaż obywatele mogą dobrowolnie wstąpić do wojska od osiemnastego roku życia, a mężczyźni od osiemnastego roku życia, a sześćdziesiąt ma zakaz opuszczania kraju w stanie wojennym. Pobór do tej pory chronił młodszych mężczyzn, z których wielu to studenci, przed przymusową mobilizacją.
Jak podaje Reuters, przetrwanie Ukrainy jest zagrożone, ostrzega szef Pentagonu.
Baza lotnicza Ramstein, Niemcy, dziewiętnastego marca, Reuters, sekretarz obrony U S A Lloyd Austin ostrzegł we wtorek, że przetrwanie Ukrainy jest zagrożone i starał się przekonać sojuszników, że Stany Zjednoczone są zaangażowane w Kijów, mimo że Waszyngtonowi w zasadzie zabrakło pieniędzy, by nadal zbroić siły ukraińskie.
Trzeba tu się zastanowić, czy faktycznie Amerykanie nie mają już zdolności, by pomagać Ukrainie, czy może oszukują, by wciągnąć Rosję w dalszą wojnę, w tym z Polską, i wtedy nie wejść z realną pomocą według piątego punktu NATO, a dawkowania jedynie pomocy materialnej, takiej kroplówki, tak jak jest to teraz na Ukrainie. Tak byśmy my spełniali tą samą funkcję, co obecnie Ukraina.
Wyraźnie Amerykanie nie chcą stałej obecności.
Kiedy została stworzona osiemnasta dywizja? No, w dwa tysiące osiemnastym roku.
Szczyt w Warszawie wyraźnie powiedział, mało tego, jest jeszcze gorzej, ale to już nie chcę kontrowersyjnie, bo wiecie, że my Strategy and Future się nie pieścimy i to mówimy. Cała akcja z wysunięciem, że wojsko polskie stacjonuje w Adaży koło Rygi, podczas gdy Amerykanie na stałe nie stacjonowali w państwie bałtyckim, co podjęto na szczycie za Macierewicza w dwa tysiące szesnastym roku, też było niezłą ustawką z Amerykanami. Tak? Że my na przedzie i od razu wchodzimy do wojny, bo układ jest taki, że bez, no teraz ze Szwecją, z Finlandią się trochę zmieniło. Przez przesmyk suwalski wojsko polskie musi wejść do gry od razu, pierwszego dnia, żeby państwo bałtyckie się utrzymało w wojnie, bo nie ma linii logistycznej. A Amerykanów nie ma. Amerykanów nie ma, rączki tutaj. I oni kontrolują czas strategiczny i w ogóle ruchy. Problem polega na tym, że my się odsłaniamy na kierunku brzesko-grodzieńskim. Absolutnie jest to nie do utrzymania linii komunikacyjnej bez trwałej, stałej obecności amerykańskiej, w szczególności amerykańskiej w państwie bałtyckim.
Ale mamy dwie zupełnie inne dywizje, które operują. Jedna jest szesnasta, druga osiemnasta. Jakby się nie odsłonimy, osiemnastka nie pójdzie na północ od razu.
Jest pani pewna? To może osiemnastka teraz nie będzie, ale jest pani pewna? A kto by wszedł? Kto by utrzymał przesmyk suwalski w latach szesnaście dwadzieścia cztery?
No właśnie, no dobrze, ale rozmawiamy teraz.
Gdyby wybuchła.
No mamy szesnastą dywizję, która dostaje dodatkowy sprzęt i to jeszcze skalibrowany pod siebie.
Od razu też powiem, ja te symulacje robiłem wielokrotnie z Amerykanami. Nie ma żadnej pomocy przez przesmyk suwalski bez wyeliminowania Gusiewa i połowy obwodu królewieckiego na manewrze ogniowym i bez zdobycia węzła Grodna, które jest na Białorusi i taki jest pech, ale kiedyś w droga z Warszawy do Wilny biegła zawsze przez Grodno, do Wilna przez Grodno, bo, bo tak wymogi operacyjne. To, to pokazuje skomplikowaność, pewną kwadraturę koła pozycji państwa polskiego w obliczu niemożliwości eskalacji, bo jesteśmy w NATO, bo Amerykanie, a ich tu nie ma. I z tego powodu Amerykanie powinni tam być. To zabezpieczałoby pokój, ale ich nie ma. Amerykanie bardzo łatwo mogliby w Europie zabezpieczyć pokój w ten sposób. Nie robią tego. Okay? I tyle chciałem powiedzieć. Nie robią tego, albo nie mają zdolności i oszukują wszystkich, że mają niestworzone brygady, prawda, na papierze, albo chcą kontrolować eskalację na swoich warunkach i wcale nie, nie jest pewne to, że w pierwszej sekundzie będziemy mieli solidarną odpowiedź. Nie robią tego, albo nie mają zdolności i oszukują wszystkich, że mają niestworzone brygady, prawda, na papierze, albo chcą kontrolować eskalację na swoich warunkach i wcale nie, nie jest pewne to, że w pierwszej sekundzie będziemy mieli solidarną odpowiedź.
Ja może poleję Państwu wody, bo się zrobiło <laughs> gorąco.
I to, i to, tak jak Bismarck mówił, intencje się zmieniają, zdolności, realne rozmieszczenia i zdolności decydują o tym. Ja, to jest mój obowiązek.
Państwo polskie jest moim, moją ojczyzną i jest obowiązek mówić o tym, tak, że to tak wygląda. I tak to się rozkłada. Zresztą powiem wprost. Strategzy amerykańscy, którzy nie są zadaniowani politycznie po to, żeby rozmiękczać rząd w Polsce od dwa tysiące piętnastego roku, otwarcie to przyznają. Tak? Tylko ci, co tu przyjeżdżają po to, żeby tam masażować nas, jak mówi Rajmund Andrzejczak, masażować nas, żebyśmy wierzyli w pewne rzeczy, bo jest taka linia polityczna Departamentu Obrony, to nam wmawiają takie historie.
Inaczej mówiąc, zaczynamy być rozgrywani i wciągani w grę Amerykanów, gdzie po pierwsze mamy przejąć poziom ekonomiczny, czyli sponsorów Ukrainy w działaniach wojennych, a następnie poziom militarny. Dlatego takich Grahamów się wysyła, by ci wycisnęli co jeszcze się da, a jakby mogli, to i by dzieci ukraińskie posłali na wojnę. Jednak NATO to nie tylko sami Amerykanie i w Europie Francuzi, a bardziej precyzyjnie ich władze rwą się do wojny z Rosją. Jak podaje, jak sami podają, przygotowują się na najtrudniejsze wyzwania.
Szef sztabu francuskich wojsk lądowych generał Pierre Schill jest przekonany, że Francja będzie gotowa na najtrudniejsze wyzwania militarne. Jego zdaniem francuskie dowództwo jest w stanie rozmieścić dywizję liczącą dwadzieścia tysięcy żołnierzy w ciągu trzydziestu dni i dowodzić wspólnie z wojskami koalicyjnymi korpusem do sześćdziesięciu tysięcy żołnierzy.
Trzeba tu brać pewną poprawkę w razie ewentualnego rozszerzenia się konfliktu. To my będziemy gospodarzami tego wydarzenia. Francuzi, mowa o społeczeństwie, będzie daleko. Dla nich jakaś tam Ukraina to coś egzotycznego. Tak samo jak dla polskiego społeczeństwa były wojska w Iraku czy Afganistanie, taki Afganistan, Irak. To też była po prostu jakaś egzotyka, daleko od nas. Ale teraz to sprawa takich posunięć działań francuskich, to my jesteśmy zagrożeni w pierwszej linii i nawet nie jesteśmy chronieni piątym punktem, bo zapewniam, on w tej sytuacji nie zadziała, ale to moje zdanie i chyba najbardziej odklejona wypowiedź.
Moim celem jest, aby siła francuskiej armii miała moc odwrócenia tendencji zapobiegania konfliktom, tworzenia sojuszy, odpierania ataków przeciwko Francji, jej społeczeństwu, terytorium i interesom. Napisał Schill.
Czyli, jak dobrze rozumiem, Macron wysyła wojsko do realnej wojny, by te uczestniczyło w wojnie, by tym samym zapobiegać konfliktom. Całkiem logiczne. Jeżeli materiał uważasz za wartościowy w torze informacyjnym, daj kciuk w górę i zostaw subskrypcję. Dzięki i do następnego.
Albo chcą kontrolować eskalację na swoich warunkach i wcale nie, nie jest pewne to, że w pierwszej sekundzie będziemy mieli solidarną odpowiedź.